Dzień dobry, witam Was ponownie na moim kanale Kolory Życia. Cieszę się, że ze mną jesteście, że liczba subskrybentów ciągle wzrasta, a Wy interesujecie się tym, co mam dzisiaj do powiedzenia. A dzisiaj chciałabym się zastanowić nad jedną ważną rzeczą składającą się z dwóch punktów. Czy ranimy słowami, czy ranimy czynami? I co jest gorsze? Wiemy dobrze, że słowem można kogoś opluć, słowem można kogoś znieważyć, słowem można obrazić, słowem można złamać, zranić, a nawet i zabić. Kiedy rzucamy słowa i kierujemy je do rozmówcy, do osoby, która przed nami stoi, to musimy liczyć się z tym, że wywoła to u niej ból, smutek, zażenowanie. To wywoła u niej poczucie bycia gorszym, zmniejszenie własnej wartości, poniżenie, może spowodować zdruzgotanie, może spowodować nawet chorobę. Wiecie, jeżeli jesteśmy sami zdenerwowani, bo na przykład mieliśmy ciężki dzień w pracy, albo po prostu jesteśmy zdenerwowani, bo coś nam nie wyszło, to bardzo często nasza agresja to jest agresja słowna i wystarczy malutki zapalnik, żeby komuś, że tak powiem, się słownie oberwało. Czasami ranimy się sami słowami, mówiąc, ale jesteś głupia, jaka nieprzemyślana, ty to nigdy nic nie potrafisz zrobić, znowu się spóźniłaś, ty głupia babo, weź się ogarnij, wreszcie przez ciebie ciągle mi nie wychodzi, patrz się na siebie, co ty robisz, jak ty wyglądasz. Ranimy się słowami sami. Ale ranimy też osoby, które akurat na naszej drodze się znajdą i na przykład są w naszym mieszkaniu czy w naszym domu i podpadną nam pod rękę, tak? I ranimy dzieci, mówiąc, znowu nie posprzątałeś swojego pokoju, ty tłumanie jeden. Głuchy jesteś czy co? Jak ty jesteś zakałą mojego życia, wszystko za ciebie muszę robić sama. Mam ciebie serdecznie dosyć, jakbym mogła, to bym się w ogóle ciebie pozbyła, już mam się żygać mi się chce, że ciągle za ciebie wszystko robić muszę. I teraz co czuje ta osoba? Co czujesz ty, jeżeli takie słowa wypowiadasz? Nie znoszę cię, mam ciebie dosyć, wynocha stąd, nie mogę na ciebie patrzeć, bo mi się źle robi. Mówimy tak często, prawda? Mówimy tak do siebie i mówimy to do naszych dzieci. Mówimy to do naszych małżonków, do naszych sióstr, braci.
A nawet potrafimy to powiedzieć do osób obcych, którzy nas denerwują. Pierwsze, nie panujemy nad swoimi emocjami i tak te emocje wyrażamy, nie zdając sobie sprawy, jaką krzywdę wyrządzamy tym osobom. Dlaczego tak robimy? Dlaczego tak słownie szastamy epitetami na prawo i na lewo? Oczywiście znowu będę powtarzać, bierze się to z naszego domu i z tego, jak w tym domu byliśmy traktowani i co w tym domu słyszeliśmy, co widzieliśmy. Nie tylko jak my byliśmy traktowani, ale jak rodzice wzajemnie między sobą się traktowali, jak obrzucali się epitetami, jak obwiniali się niewykonaną pracą, jak obwiniali się konsekwencjami swojego lub czyjegoś działania, przerzucając sobie winę i obelgi jak gorący kartofel od jednej do drugiej osoby. A jeżeli my pojawiliśmy się jeszcze wtedy na polu walki, to oberwało nam się również. I byliśmy smutni, i byliśmy zapłakani, i to nas zabolało, bo nie czuliśmy się w jakimś stopniu winni tego, co teraz stało się w domu i z jakiego powodu ta awantura się odbywa. To, że nasz tata obraża mamę, to przecież nie jest moja wina. Dlaczego ja płaczę i jestem smutna? To, że moja mama nie chce ze mną teraz rozmawiać, bo jest zmęczona, bo jest tak zajęta kłóceniem się z tatą, to przecież też nie moja wina, ale ja na tym bardzo cierpię. Ja jako dziecko, odsunięty, wepchnięty w kąt, osamotniony, płaczący, szukający wsparcia nie wiadomo od kogo. Kiedy jesteśmy zdenerwowani, my jako dorośli, często, słuchajcie, będąc na spacerze albo przemieszczając się z punktu A do punktu B, poruszamy się nerwowo, ale przede wszystkim poruszamy się bardzo szybko. I to niekoniecznie, bo jesteśmy spóźnieni, tylko słuchajcie, czasami jesteśmy tak zdenerwowani, że za wszelką cenę chcielibyśmy się już znaleźć w domu, więc popychamy siebie emocjonalnie, ale popychamy również fizycznie nasze dzieci, przezywając je do tego: Łupolu, pospiesz się, ty zawsze tak powoli chodzisz, że zawsze muszę cię ciągnąć za tą rękę, nie możesz szybciej przebierać nogami. No nie może taki maluszek szybciej przebierać nogami. No nie może taki 10-12-latek szybciej poruszać się, bo na przykład ono nie wie, dlaczego ma teraz tak, no przecież ja nic nie zrobiłem, nic złego, myśli sobie, dlaczego ta mama wrzeszczy na mnie, dlaczego mnie przezywa.
Przychodząc do domu rzuca się na własne łóżko i płacze, zamyka drzwi, nie chce wpuścić nikogo. Nie potrafi się odnaleźć w nowym świecie. Zawala mu się, słuchajcie, czasami świat, bo mama tak nagle mówi, bo ojciec tak mówi, bo przecież w innych domach to tak nie ma. Przynajmniej tego nie zauważa. Bo w wielu domach, słuchajcie, tak jest, że czasami dzieci stają się taką kulą u nogi. Najpierw je bardzo chcemy, kochamy, przytulamy, a kiedy nam źle coś nie wychodzi, no to może czasami są tą tarczą, do której rzucamy. Słowem, jak już powiedziałam, można wiele krzywd zrobić. Można tak psychicznie zmęczyć człowieka, można tak psychicznie zrujnować go, że nie będzie wiedział, co jest dobre, a co jest złe, że nie będzie szanował samego siebie, że nie będzie czuł potrzeby tak zwanego doświadczania dobrego życia, dobrych kontaktów, bo będzie uważał się za kogoś, kto na to nie zasługuje, bo w dzieciństwie ciągle był psychicznie kopany, bo był popychany, psychicznie tak traktowany, że w życiu dorosłym no po prostu nie umie sobie dać radę. I czasami nawet nie wie, dlaczego tak się dzieje. Dlaczego wszyscy jego koledzy mają znajomych, mają dziewczyny, mają chłopaków, dlaczego zakładają fajne związki, a mnie się nie układa. Ja zawsze kogoś jakiegoś znajdę takiego, wiecie co na początku fajny, a potem się okazuje, że to nie fajny. Bo może szukam dziury w całym i przez to ranię tą osobę. Zastanówmy się nad tym, czy my tak przypadkiem nie robimy. Tak też się dzieje. Słuchajcie, następną czynnością jest nie tylko słowo, ale i czyn. Czynnością jest czyn, ale ranimy słowem, ale ranimy czynem. No oczywiście, że ranimy czynem, bo jeżeli kogoś, tak jak mówię, popychamy, spychamy, ciągniemy za włosy, ciągniemy za ręce, kopiemy, czyli bijemy przede wszystkim, no to słuchajcie, obrażamy tak strasznie kogoś, tak poniżamy, że ten człowiek do końca życia będzie pamiętał, co się z nim działo i kto mu to zrobił. Ale tak naprawdę czasami, słuchajcie, słyszałam opinię nastolatka, któremu wiecznie, wiecznie jak coś przeskrobał, czyli na przykład umówił się, że będzie o 22, no ale wiecie, jak to nastolatkowie, przyszedł o 24 i spóźnił się. Oczywiście, że się spóźnił i to było niedobre, bo umówił się wcześniej, że przyjdzie punktualnie i też nie zadzwonił, mówiąc, że trochę się spóźni. Jak już przyszedł do domu o północy, no to słuchajcie, to powiedział mi, że no to był po prostu koszmar. Nie mógł spać, nie mógł się w ogóle położyć spać, bo na okrągło mama jechała jak kołowrotek, nadawała na niego od najgorszych.
On nie zabrał ani słowa, on się nie odezwał ani słowem, on tylko słuchał, co mama mu mówi. A ona na okrągło nadawała, jaki to jest bezczelny, jakiego to nie ma szacunku dla matki, która cały dzień czeka, całą noc czeka, że on przyjdzie. Jak jest to w ogóle człowiek, że co ona to w ogóle wychowała? Jak coś takiego by jej się sprawiło w domu, jak gdyby ona to zrobiła, to ojciec to by i taką karę wymierzył, żeby po prostu się nie podniosła, bo by ją tak bolał tyłek. Więc powinien być ten człowiek młody zadowolony, że jeszcze nie dostał lania. Tak nadawała, tak go gnębiła, tak cały czas budowała w niewielkie poczucie winy, że ten chłopak powiedział, że on wolałby naprawdę dostać lanie. On wolałby naprawdę dostać lanie, bo byłby święty spokój. Bo wtedy by się wreszcie ten monolog jego mamy skończył. I to psychiczne takie poniżanie również by się skończyło, bo ono było nie do zniesienia. Słuchajcie, my bijemy nie tylko po tyłku, nie tylko po pupie i to małe dzieci, które w ogóle nawet nie wiedzą, że robią coś złego, no bo są po prostu jeszcze za małe, one tak reagują. A my uważamy, że nas denerwują, że są złośliwe. Bijemy je. Ale słuchajcie, my robimy jeszcze gorsze rzeczy. My bijemy po twarzy. Jeżeli nie potrafimy już słownie dogadać się ze swoim dzieckiem, czy nawet nie potrafimy słownie się dogadać z mężem, to bardzo często te osoby bijemy. I słuchajcie, to jest okropne, bo tak naprawdę my te osoby bardzo kochamy, ale jakoś bez jakiegokolwiek większego zastanowienia potrafimy podnieść na nie ręce. My na przykład nie uderzymy swojego szefa, że nas zdenerwuje. Albo na przykład przełożonego może jakiegoś stopniem wyższego w hierarchii zawodowej. My zawsze bijemy kogoś, kto jest poniżej nas, kto jest słabszym przeciwnikiem. Albo kogoś, kogo kochamy. No uderzyć człowieka w twarz to jest na bardzo, bardzo wielka dla niego obelga. Tacy ludzie bici, słuchajcie, a szczególnie po twarzy, oni pamiętają to na zawsze. W nich to poczucie jestem niegodny rozmowy z kimś. Jestem niedobrą osobą i zbitą osobą oznacza, że nie jestem nic wart.
A jeżeli nie jestem nic wart, no to co mam osiągnąć w swoim życiu? Co należy mi się od tego życia? Co mogę oczekiwać? Gdzie mogę pójść? Gdzie mogę się zrealizować? Gdzie mogę przedstawić moje pomysły? Taki człowiek jest naznaczony piętnem, blizną na sercu do końca życia. Być ofiarą przemocy słownej i fizycznej to jest trauma, słuchajcie, którą potem ciężko jest ze swojej głowy, ze swojego serca wykorzenić. Tak naprawdę różnicy pomiędzy czynem a słowem nie ma żadnej. I wiecie co? My wiemy czasami jako rodzice, my wiemy na przykład jako osoby, że my robimy źle, bo jest ojciec, który, wiecie, jest osobą z trudnego domu. Już on z trudnego domu się wyniósł. Wychował się tam. No też ma swoją jakąś przeszłość, tak? I on z bagażem obarczeń, takim obarczony różnymi emocjami, różnymi przeżyciami, traumami, zakłada rodzinę. I mówi sobie, ja nie będę tak było jak w moim domu, ja nie będę bić moich dzieci, ja nie będę moich dzieci popychał. To było najgorsze, co mogło mi się przydarzyć. I słuchajcie, w najlepszym momencie, kiedy rzeczywiście te dzieci potrafią nas wyprowadzić z równowagi, co on robi? Trzas w twarz. Po czym tak strasznie żałuje i mówi, ta moja ręka szybciej rusza się, niż ja zdążę to sobie przemyśleć. Wiecie co? To jest po prostu straszne. Mówiąc, ja reaguję szybciej niż mój umysł. Coś się stało z tym człowiekiem, jak on był dzieckiem. Co on widział, co on przeżył. Że reaguje tak, no bo taki schemat ma z domu, bo taki schemat ma wychowania, bo tak go w domu nauczono i tak mu pokazano. I teraz on to robi swoim własnym dzieciom, chociaż on wie, że to boli i nie powinno się tak robić. Powtarzające się błędy, które ciągle i ciągle mówimy, już miałem tak nie robić, znowu mi się to przydarzyło. Ja wiem, że to jest źle, ale ja za każdym razem to robię, nie mogę się opanować. No, można się opanować, słuchajcie. Wydaje mi się, że jak jesteśmy tak bardzo emocjonalnie zdenerwowani, bo to, że my kogoś słownie potraktujemy albo fizycznie zdołujemy, zbezcześcimy, zmiażdżymy, to jest przede wszystkim to, że nie potrafimy sobie poradzić z własnymi emocjami. No i tak mówiłam na początku, przerzucamy je na kogoś innego. Nasza reakcja, musimy się wyładować. Więc wyładowywujemy się na tym, kim, kogo spotkamy i najlepiej, żeby był słabszy od nas fizycznie i psychicznie, no to wtedy jedziemy z całym zapałem. Ale można to zmienić, słuchajcie, bo Kiedy jesteśmy bardzo zdenerwowani, to najlepiej, słuchajcie, chyba tak mi się wydaje, tak próbuję to ja też. Mnie również się przydarzają wiele, wiele błędów. Ja też się uczę, ja też pracuję nad sobą, ja też chcę wiele rzeczy zmienić. Ten moment, kiedy jesteśmy najgorsi, zamknąć buzię. W tym momencie, kiedy czujemy, że po prostu nie wiem co, zamknij buzię. Nic nie mów, nic nie rób, tylko stój. I czekaj, aż to ci przejdzie, aż ta fala, słuchajcie, tej wściekłości, która ci już zalała, niech ona odejdzie. To tak jak na morzu, nie? Przychodzi fala, szczytuje, a potem odpływa. Więc poczekaj, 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 już, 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 już będzie dobrze. Czekaj, już odchodzi, już odpływa, już jest, odpocznij, oddechnij. Zanim przejdziesz do ataku, popatrz na tą osobę, którą atakujesz. Co ty chcesz jej zrobić? Dlaczego ty ją tak traktujesz? Jak chociażby była w twoich oczach najgorsza. To jest tylko twoja ocena. Zanim wyrządzisz jej krzywdę, zanim powiesz jej od najgorszych jej nadasz, albo ją klepniesz w czoło, albo w tył głowy, albo w policzek, zastanów się, czy nie będziesz tego żałować. Pomyśl sobie, że ktoś właśnie tak potraktował ciebie, jak byłaś mała. Było ci z tym przyjemnie? Nie. Pomyśl sobie, co czułaś, jeżeli komuś zrobiłaś taką krzywdę. Co czułaś, jeżeli tobie to zrobiono? Zastanówmy się, słuchajcie, bo można człowieka zabić. Zabić słowem i można zabić czynem. Można zrujnować życie dorosłe komuś, kto w ten sposób jest traktowany. A my, jak gdyby nic, uważamy, że musieliśmy się wyładować i dać ujście naszym emocjom. Pamiętam, że kiedyś mój wujek powiedział coś takiego, to były bardzo mądre słowa. Jeżeli chcesz się wyładować, no to zajmij się pracą fizyczną. Albo idź do lasu, jeżeli go masz, i tam w tym lesie się wydrzyj. <laughs> Wiadomo, no w lesie to jest ciężko krzyczeć, ale może zacznij coś trzepać. Może zacznij przekładać pościel w szafkach. Albo wywal wszystko z szuflad i wprowadź potem porządek na nowo. Kiedy rozpala cię ta energia złości, kiedy rozpala cię, słuchajcie, to zanim potem przyjdzie to takie samoistny, może nawet i płacz, i opamiętanie się, żeby nie zrobić komuś przykrości, to rzeczywiście może lepiej jest wyrzucić wszystko z szaf, wyrzucić wszystko z szuflad, a potem to w spokoju znowu poukładać.
Nie zabijajmy i nie rańmy słowami, ani czynami, bo to nie jest dla nas dobre, ani dla kogoś, kogo ranimy. Nauczmy się, spróbujmy chociaż małymi kroczkami nad nimi zapanować. Co o tym myślicie? Napiszcie w komentarzu, będę się bardzo cieszyć. Pa!